Witamy Was, szanowni widzowie, w kolejnym odcinku naszego programu. Po mojej lewej stronie mój syn Mateusz.
Kłaniam się nisko.
Jak widzicie, wracamy do tematu gry wydawnictwa GMT, Commands and Colors Medieval. Mateusz dzisiaj obiecał mi pomoc w poprowadzeniu tego odcinka, jako że jest dosyć dobrze obeznany w systemie Commands and Colors. Także specjalnie dla Was poprowadzimy ten odcinek wspólnie. Opowiemy Wam o różnicach pomiędzy Commands and Colors Medieval oraz grą, która pojawiła się erę wcześniej, czyli Commands and Colors Ancient, dotyczącą starożytności. No tutaj Medieval jest jak gdyby kontynuatorem chronologicznym Commands and Colors Ancient, aczkolwiek pomiędzy obydwoma grami istnieją jakieś tak naprawdę z punktu widzenia już naszego, czyli przeprowadzonych kilku rozgrywek, pewne tak naprawdę kosmetyczne różnice. Oraz mam nadzieję w drugiej części programu, czyli pod jego koniec, uda nam się zagrać kilka etapów, żeby Wam przedstawić dokładnie,
Gra.
jak wygląda sama rozgrywka, tak, sama gra, przebieg gry, etapy i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszamy Was do oglądania i do pozostania przy odbiornikach. Także gra rozstawiona, zaczynamy w imię Boże.
I to już?
No dobrze, w takim razie zaczynamy i może na początek powiemy Wam troszeczkę o różnicach pomiędzy Commands and Colors Medieval a Commands and Colors Ancients, bo te systemy najbardziej ze sobą korespondują, jeżeli chodzi o ich chronologiczne ułożenie na osi czasu. Przede wszystkim pierwszą podstawową różnicą jest to, że niektóre jednostki kawaleryjskie zostały uzbrojone w łuki, także mogą one prowadzić walkę dystansową i to jest taka jedna z różnic, jeżeli chodzi o kawalerię. No to wynika oczywiście ze specyfiki uzbrojenia niektórych ludów stepowych, właśnie kawalerii ludów stepowych w łuki, łuki refleksyjne dodam. W związku z tym te łuki tutaj dla kawalerii zostały wprowadzone, także może zaistnieć w scenariuszu sytuacja, że ciężka kawaleria, jak i średnia kawaleria jest uzbrojona w łuki. Poza tym, jeżeli już jesteśmy przy liczebności kawalerii, to zwiększono Co zwiększono?
Liczby bloczków.
Z liczby bloczków, tak, oddziału kawalerii z 3 na 4, tak.
Od 3 do 4.
W Commands and Colors Ancient były to 3 bloczki, oddział kawalerii składał się z 3 bloczków, tutaj składa się z bloczków 4. No wynika to z tego, że w średniowieczu kawaleria stała się królową pola bitew, główną siłą przełamującą, w związku z tym jej siła tutaj uległa wzmocnieniu.
Mimo że tutaj jeszcze nie jest średniowiecze.
No tutaj tak, rzeczywiście, niektóre scenariusze są jeszcze nieśredniowieczne, ale o tym powiemy troszeczkę później. Jest parę scenariuszów, tak, walk szczególnie zachodniego cesarstwa z plemionami barbarzyńskimi, z Germanami, między innymi właśnie to jeszcze osadzonych w czasach starożytnych, tak, jak najbardziej. Dodatkowo wprowadzono zasadę tak zwanego partyjskiego strzału. Partyjski strzał, jak Mateusz zapewne wie albo nie wie, był taką sposobem walki właśnie ludów stepowych, polegającą na tym, że kawaleria podjeżdżała do szeregu przeciwnika na pewną odległość, z reguły było to kilkadziesiąt metrów, oddawała strzały w kierunku oddziału przeciwnika i przemieszczała się przed jego frontem w tej samej odległości, cały czas do niego strzelając, po czym odjeżdżała po osłabieniu szyku przeciwnika, odjeżdżała i w tym momencie ruszała z reguły do ataku ciężka kawaleria, która te osłabioną, strzelane wcześniej szyki przeciwnika przełamywała. Również stosowano tę taktykę walki w trakcie wykonywania tak zwanego pozorowanego odwrotu. To jest również taka specyfika walki tych wszystkich ludów stepowych, kiedy wciągano oddziały przeciwnika w taką pułapkę, udawano odwrót, ta kawaleria udawała odwrót i odciągała od głównych siły przeciwnika, ułatwiając ich rozbicie. Tutaj mamy właśnie do czynienia z tym mechanizmem. Jest wprowadzony partyjski strzał w momencie, kiedy jednostka kawalerii uzbrojona w łuki dokonuje odwrotu, czyli wycofuje się na dwa pola, chcąc uniknąć walki, może przed tym ostrzelać przeciwnika, tak? Przed tym czy po tym, już nie pamiętam. Chyba po tym, jeżeli rzeczywiście uda jej się ten odwrót, to może wtedy próbować ostrzelać oddział przeciwnika, który ją atakuje, wykonując ten odwrót. Tutaj też taką podstawową różnicą w stosunku do Commands and Colors Ancient jest to, że ten odwrót, który wykonuje kawaleria, musi odbyć się na dwa pola. Nie może odbyć się na jedno pole, musi kawaleria mieć za sobą dwa pola, na które ten odwrót może wykonać, nie może go wykonać na odległość mniejszą. Także to też jest taka jedna, no ale jak ma wsparcie, to jest i to też inna historia, bo to chodzi, tutaj mówimy o wycofaniu kawalerii przed walką, a nie o uniknięciu trafień na flagę, tak?
Chyba że mam wsparcie.
Czyli kiedy kawaleria jest zmuszona do wycofania, bo wtedy, jeżeli flag nie może uniknąć, to wycofać się musi, tak? To tutaj tak te podstawowe różnice, jeżeli chodzi o kawalerię.
To jest ich troszeczkę, wynikają one z tego, że no przemieszczamy się między epokami, przechodzimy ze starożytności do średniowiecza i tak jak wspomnieliśmy poprzednio, ta kawaleria no zyskała troszeczkę już inną rangę na polu walki, stała się to taką główną siłą właśnie przełamującą szyki przeciwnika. W związku z tym tutaj jest ona dowartościowana, dopompowana, jest dużo silniejsza niż w systemach starożytnych. No gdzie z kolei triumfy święciła ciężka piechota, tak? Ewentualnie słonie przy szczęśliwych rzutach. Dobrze, to mamy za sobą. Teraz natomiast, jeżeli chodzi o piechotę, pojawia nam się, znaczy może nie pojawia się, bo ona również była obecna w systemie starożytnym Commands and Colors. Mamy oddziały auxilii, tutaj je widzicie. Zresztą tak naprawdę mamy rozstawiony scenariusz bitwy na polach katalaunijskich. To jest prawe, bodajże prawe skrzydło z tego co pamiętam, ale to o tym później sobie powiemy, dobra, nieważne. Przechodząc teraz do piechoty, zmieniły się zasady działania jednostek pomocniczych, czyli auxilii, sprzymierzeńców. One w tej chwili mogą poruszać się o dwa pola i walczyć, tak? Poruszają się dwa pola i walczą i została zredukowana liczba kości, którymi walczą, ponieważ w walce wręcz używają dwóch kości, tak? Wcześniej używały trzech kości, w tej chwili używają dwóch kości, także została ta piechota sojusznicza, tak można to sobie przetłumaczyć, nazwać, została osłabiona. Dodatkowo zwiększono mobilność piechoty średniej. Tak, ona w tej chwili może się poruszyć dwa pola i nie walczyć, albo poruszyć się jedno pole i walczyć wręcz, tak?
Mhm. Tak.
To jest też taka podstawowa jedna ze zmian, która tutaj właśnie ma miejsce.
A wojownicy mogą się ruszyć,
Wojownicy normalnie cały czas tak samo funkcjonują.
to znaczy dwa do przodu.
Tak, jeden i mogą walczyć, a dwa muszą walczyć, dwa do szarży.
Mhm.
Tu się wojownicy się nie zmienili.
Tak.
Dobrze, ale to tam to powiemy. Wojownicy pozostali na takim poziomie, na jakim byli, czyli jedno pole i walka, a jeżeli ruszają się o dwa pola, to muszą walczyć. Tutaj się nie zmieniło to. Zmieniło się natomiast to, że zredukowano ilość kości, którymi walczy piechota średnia i ciężka, tak? Ciężka piechota w tej chwili walczy kośćmi czterema, a piechota średnia walczy kośćmi trzema, kiedy atakuje, tak?
Tak. Mhm.
Także tak to wygląda. To tutaj wiadomo, specyfika średniowiecza, redukcja roli piechoty na polu bitwy kosztem kawalerii, także ta piechota została osłabiona. No tutaj co prawda niektóre scenariusze rzeczywiście sięgają starożytności, więc no zastanawiałbym się, czy do wszystkich scenariuszy należy tę zasadę wprowadzić i czy te wszystkie scenariusze, które tutaj mamy zawarte w tej grze, rzeczywiście do tego średniowiecza pasują. No nie będziemy dyskutować z koncepcjami twórców gry.
Gdzie nam maluczkim do nich, tak? Uznali, że tak ma być, tak jest. No nam to niekoniecznie pasuje, ale tak jest. No, może w przyszłych rozszerzeniach troszeczkę się to zmieni. Kolejną zmianą, z którą mamy do czynienia, jest wprowadzenie tak zwanego Armor Superiority, czyli przewagi pancerza. W takiej sytuacji, kiedy jednostka, że tak powiem, niższej klasy, czyli na przykład zielona atakuje niebieską, wtedy ta jednostka o wyższej klasie pancerza, wyższej klasie uzbrojenia może zignorować pierwszy wyrzucony przeciwko niej w walce wręcz miecz. Jest to zasada zaczerpnięta z tego, co nam się wydaje z serii Samurai Battles. Tam mieliśmy do czynienia właśnie z czymś takim, z przewagą pancerza przeciwnika także, ale jest tutaj jak najbardziej zrozumiałe jej wprowadzenie, także tutaj się nie czepiamy. Kolejną rzeczą, która też bardzo pozytywnie wpływa na rozgrywkę, na podniesienie klimatyczności w stosunku do Commands and Colors Ancient, jest wprowadzenie przewagi kawalerii na polu bitwy, czyli jednostka kawalerii, przeciwko której walczy, która jest atakowana przez jednostkę piechoty, również może zignorować pierwszy wyrzucony przeciwko niej miecz. Także też to daje pewną przewagę kawalerii na polu bitwy, jeszcze podkreśla jak gdyby ją poza tym zwiększeniem liczebności bloczków, czyli zwiększeniem siły kawalerii, wytrzymałości i tak naprawdę. Tutaj mamy jeszcze to, że jest ona bardziej odporna na ataki piechoty przeciwnika. Logiczne? Według Ciebie ta zasada? Logiczne, tak? Kawaleria z piechotą zawsze walczyła do pewnego momentu przynajmniej dużo skuteczniej. No jest to ten etap w dziejach wojskowości, kiedy to rzeczywiście ta przewaga miała przełożenie na polu bitwy. Także to tyle, jeżeli chodzi o same zmiany dotyczące funkcjonowania jednostek na polu bitwy. Tutaj również, jak widzicie, zwiększyła nam się mapa, tak? Ona nam się poszerzyła po jednym rzędzie z każdej strony, także jest to taki krok w kierunku tego, co zrobiła firma Compass Games z jaką grą?
Tricornem.
Stax, Commands and Colors Tricorn. Tam po raz pierwszy mieliśmy wprowadzoną tą głębszą mapę dołożonym po jednym rzędzie heksów z każdej strony, w związku z czym ta głębokość pola bitwy nam się znacząco tak naprawdę zwiększyła. W związku z czym zwiększyła się również mobilność kawalerii i wydłużyły się drogi odwrotu. W tej chwili jednostki kawalerii wycofują się, z reguły jest to o jedno pole dalej. Tak, z tego co mi się wydaje, że ciężka kawaleria chyba się wycofuje, zaraz zobaczymy, wycofuje się tak. Wycofuje się o dwa pola, a lekka kawaleria wycofuje się aż o cztery pola. Średnia o 3. Tak, sprawdzamy właśnie w tabeli, ponieważ tutaj dodany jest reference card dla oddziałów i tutaj macie wszystkie statystyki tych oddziałów wymienione. Bardzo przydatna rzecz, często używana i jak sami wiecie, no co tutaj dużo tłumaczyć, tak? Wszystkie te karty referencyjne oddziałów terenu są bardzo, bardzo przydatne. Ich w trakcie rozgrywki używa się bardzo, bardzo często.
No dobrze. Tutaj mamy jeszcze taką jedną rzecz. Mateusz zaraz Wam pokaże.
Pokażę wam.
Mateusz teraz pokaże Wam Inspired Action Tokens. Jest to zmiana w porównaniu z Commands and Colors Ancient, zmiana, która wpływa na samą mechanikę rozgrywki. Dobrze. Otóż w momencie, kiedy zagramy kartę Leadership, możemy wykonać tymi aktywowanymi oddziałami jedną z akcji, które mamy na Inspired Action Reference Sheet, tak zwanym. I tutaj te akcje, jak zapowiada producent, będą różniły się, będą odzwierciedlały jakiś sposób prowadzenia walki przez daną armię, jakąś jej taktykę i te akcje mogą się zmieniać, znaczy no będą się zmieniać, tak, no siłą rzeczy, ponieważ będziemy mieli do czynienia z różnymi średniowiecznymi konfliktami, więc te Inspired Actions będą nam się zmieniały. Tutaj mamy, ta karta jest dwustronna, oczywiście na jednej stronie mamy te akcje dla oddziałów bizantyjskich, jak również dla Rzymian i Wandalów, a na tej stronie mamy dla Sasanidów i Hunów, tak, także oddziałów perskich i dla Hunów.
Bizantyjski.
One tutaj niewiele się różnią. Mamy na przykład takie akcje jak szarża kawaleryjska, mamy takie akcje jak zebranie oddziałów, mamy takie akcje jak ogień i podejście, tak, prowadzi ostrzał i podejście, później też podwójny ostrzał, czyli Darken the Sky, Move, Fire, Move, czyli ruch, ostrzał i ponowny ruch. Jak również tutaj jest jedna różnica pomiędzy oddziałami perskimi a oddziałami bizantyjskimi. Otóż oddziały perskie mają akcję Redeploy, która pozwala im poruszyć dodatkowe jednostki, a oddziały bizantyjskie mają akcję Foot Onslaught, która pozwala im wykonać mocniejszą walkę oddziałami piechoty, tak? Chyba na tym to polega.
Powiedz jeszcze o Battlefield Actions. One się różnią od...
A tak, tutaj mamy też takie tak zwane... A właśnie, bo nie powiedzieliśmy jeszcze o ważnej rzeczy, o tych żetonach.
Chodzi?
Nie powiedzieliśmy, bo ty pokazałeś, ale nie powiedzieliśmy, o co w tym chodzi. Bo oprócz tego, że mamy te akcje Inspired Actions, to one jakoś muszą być napędzane, więc są napędzane za pomocą tych takichże żetonów właśnie, które pokazywał wam wcześniej Mateusz, o których zapomnieliśmy troszeczkę więcej opowiedzieć. Na początku gry ta liczba żetonów jest dla każdego gracza jest ustalona. Gracz w momencie, kiedy chce wykonać taką właśnie akcję, musi poświęcić taki jeden żeton. Te żetony można zdobywać przez zagranie jakichś konkretnych kart, kart, którymi jest napędzana mechanika gry, czyli tych kart sekcji oraz kart taktycznych, tak, bo tam są dwa rodzaje kart, ale tam chyba te żetony chyba dostajemy tylko za zagranie kart taktycznych, pamiętam, tak? Z tego, co mi się wydaje, dobrze, tak?
Tak, chyba.
Dostajemy zagranie kart taktycznych, no mniejsza z tym, po prostu dostajemy, te żetony możemy odzyskać tylko i wyłącznie poprzez zagranie odpowiednich kart z deka, tak?
Pamiętam.
O ile wpadną nam na rękę i te karty zagramy, to na karcie jest wtedy napisane, że taki żeton po zagraniu takiej karty i wykonaniu akcji otrzymujemy. I wtedy możemy, jeżeli zagramy kartę Leadership, Taką akcję Inspired Action wykonać dla jednej, dla drugiej armii. Bardzo to wzbogaca rozgrywkę i naprawdę jest to bardzo przyjemne rozwiązanie, które nadaje klimatu tej rozgrywce. Oczywiście ona jest dalej bardzo prosta, bo to jest Commands and Colors, nie oszukujmy się, no tutaj nie ma żadnej finezji jakiejś specjalnej w tej grze tak naprawdę. Aczkolwiek dodaje to w dużym, dużym stopniu klimatyczności. Dodatkowo, tak jak zauważył Mateusz, mamy Battlefield Actions.
Battlefielda.
Każda armia ma tutaj Battlefield Actions, one są dokładnie takie same dla każdej armii. I te Battlefield Actions możemy również za koszt tego żetonu Inspired Action Token wykonać. Tylko że te akcje mogą być wykonywane nie w momencie, kiedy zagramy Leadership Card, tylko w okolicznościach, które tutaj na tej karcie Battlefield Actions są opisane. I żeby wykonać taką Battlefield Action, czyli akcję bitewną, akcję pola bitwy, musimy wydać jeden żeton, jeden żeton Inspired Action Token i co zrobić potem?
I wybrać, który chcesz zrobić.
Tak, i wybrać jedną z trzech czynności, które chcemy wykonać. Możemy na przykład poruszyć dowódcę o 5 pól, tak?
Dodać dodatkową kostkę.
Tak, dodać dodatkową kość do walki wtedy, kiedy atakujemy, albo w momencie, kiedy przeciwnik rzuci nam dużo flag, możemy użyć tak zwanej bravery, czyli odwagi i wtedy za koszt jednego takiego żetonu możemy zignorować jedną flagę z puli kości, które przeciwnik przeciwko nam wyrzucił. Battle bonus pozwala nam w trakcie walki wręcz dodać, bo to jest close combat, dodać tą jedną kostkę do naszego rzutu, tak?
Albo jak walczysz z powrotem.
Czyli albo w trakcie kontrataku, tak jest, battling back również, tak.
Jak ktoś się zaatakował.
Także tutaj jeszcze jest właśnie, wspomnieliśmy właśnie o tych Battlefield Actions. One są wykonywane poza, jak gdyby, bez konieczności zagrania karty Leadership, tak jak te wcześniejsze Inspired Leadership Actions. No dobrze, to mamy na tyle omówione, wydaje mi się, te różnice, chyba że o czymś jeszcze zapomnieliśmy.
Myślę.
Czy o czymś jeszcze zapomnieliśmy, czy już o wszystkim powiedzieliśmy, jeżeli chodzi o różnice pomiędzy systemami?
O nowych Victory Bannersach.
No ale to są Victory Banners, to jest już,
Flagi.
one są już od dawna wprowadzone. Jeszcze jedną rzecz chciałem Wam pokazać. Mamy do czynienia z nowymi kośćmi. Te kości są no nie takie kanciaste, jak były w Commands and Colors Ancient.
Laserowe.
Są, tak, tutaj producent chwali się, że są laser cutted, także są wycięte laserem, mają takie zaokrąglone krawędzie, są dużo przyjemniejsze
Dotyku.
w dotyku, dużo przyjemniej leżą w garści i ogólnie są dużo Dużo bardziej estetyczne niż tamte takie kanciaki obrzydliwce, z którymi mieliśmy do czynienia. Zresztą w rozszerzeniach napoleońskich one również, pamiętam, że, znaczy nie w rozszerzeniach, one w podstawce do Commands and Colors Napoleonics również były te kanciaki, a później dopiero w własnym sumptem musieliśmy starać się o te drewniane kości.
<laughs> Wyglądasz teraz czerwony jak.
Tak, ja wiem, gorąco tu jest, zaczyna się robić. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy Commands and Colors Ancient, Commands and Colors Napoleonics. Widzisz, już się nakręciłem na Napoleony. A Commands and Colors Medieval. Poza tym mechanika jest dokładnie ta sama. I w kolejnej części poświęconej grze Commands and Colors Medieval przedstawimy Wam kilka etapów z rozgrywki. Myślę, że wtedy dużo lepiej zrozumiecie na żywym przykładzie, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wygląda. Także zapraszamy Was do oglądania naszego programu. No i zapraszamy na następną część, tak, w której pokażemy, jak wygląda rozgrywka. Przynajmniej te kilka etapów postaramy się zagrać, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda rozgrywka w wydawnictwo, w najnowsze dziecko z serii Commands and Colors firmy GMT, czyli Commands and Colors Medieval. Także dziękujemy Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.
Cześć.
Cześć, cześć.